Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Joanna Szarmach, Rytm Rozwoju się kłania. Dzisiaj moim i Państwa gościem będzie Joanna Kaszuba, facylitatorka, inaczej mówiąc terapeutka totalnej biologii lub Recall Healiing, wieloletnia prezes Stowarzyszenia Babska Wyspa w Elblągu, wykładowczyni na studium psychologii psychotronicznej, która pogłębia swoją wiedzę również z psychologii. Osoba, która wspiera indywidualnie i warsztatowo kobiety i mężczyzn <laughs> też w wracaniu, właściwie w znajdowaniu przyczyn chorób i wracaniu do równowagi. A tematem naszej rozmowy będzie w tym, jak totalna biologia, Recall Healiing mogą pomóc nam w nowych jakościach w naszym życiu, ponieważ Rytm Rozwoju zajmuje się rozwojem i poszerzaniem perspektywy. Więc zapraszam Państwa serdecznie do tej rozmowy. Asiu, dziękuję Ci za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję, Asiu, bardzo mi miło. Witam Cię serdecznie.
Tak. Więc proszę opowiedz nam, czym jest totalna biologia, czym zajmuje się terapeuta w totalnej biologii, kim jest w ogóle facylitator Recall Healiing i jak to może pomóc nam dziś w dzisiejszym świecie radzić sobie, jaka to jest szersza perspektywa, bo przygotowując się do tego wywiadu wiem, że ona jest znacznie szersza niż medycyna akademicka, że ona jakby korzysta też z osiągnięć fizyki kwantowej, ale też z osiągnięć naszych światowych noblistów.
Mhm.
Czy możesz nam przybliżyć to?
Tak, oczywiście i bardzo chętnie, z dużą przyjemnością. E, wspomniałaś o tym, że jako terapeuta e, totalnej biologii Recall Healiing e, pomagam dotrzeć e, do źródeł chorób. E, jest to prawdą, natomiast nie tylko chorób, ale także i zdarzeń, bo, bo jakby w, w, to jest jakby ten pogłębiony aspekt, tak?
Mm.
Czyli e, jako terapeuci zajmujemy się mm, docieraniem do źródła różnych zdarzeń, które w naszym życiu na co dzień nam się przytrafiają, czyli dlaczego akurat w danym momencie w życiu spotyka mnie to, a nie coś innego. Dlaczego akurat ja, na przykład pracując dużo, nie zarabiam tyle, co sąsiadka, która leży na kanapie. Dlaczego akurat dzisiaj ktoś zachorował, tak? Albo dlaczego akurat taka choroba, a nie inna. Czyli To jest takie bardzo szerokie pojęcie, bo bardzo często też osoby pytają mnie właśnie tak jak ty, w jakich obszarach można pomóc? Kochani, w każdych. W każdych to jest tak szerokie spektrum od y, właśnie choroby po różne y, sytuacje zawodowe, związki, tak, czyli relacje w związkach. To jest bardzo temat w tej chwili aktualny, szczególnie po ostatnim czasie izolacji prawie rocznej. Także jest to dosyć ciekawy temat, ponieważ wiele osób przebywając w domach tak długo, wcześniej nie mieli, znaczy mieli ze sobą kontakt, ale nie aż tak częsty, no dostrzegli, że jednak są w ni- między nimi jakieś różnice i, i przychodzą, żeby ratować małżeństwo, tak?
Okej, czyli jakby totalna biologia, terapeuta totalnej biologii nie zajmuje się tylko przyczynami chorób, ale też a, jak, jakimś um, rodzajem świadomości, znajdowaniem tych schematów, programów. A, korzysta też z takich osiągnięć psychologicznych, psychoterapeutycznych trochę, jednocześnie wprowadzając nowe elementy poszerzenia, bo wiem, że też szuka się tam rodowo e, całych historii.
Tak. Tak.
E, jak przygotowałam się do tego wywiadu, kiedy weszłam na Twoją stronę internetową, to tam ten pierwszy cytat, e, który mówi o tym, że jeżeli szukasz osoby, która zmieni Twoje życie, spójrz w lustro, tak uśmiechnęłam się wewnętrznie do siebie, bo pomyślałam sobie, że okej, e, mhm, że, że to od nas są te wszystkie odpowiedzi, ja mam podobne przekonanie.
Mhm.
I rozumiem, że te dwa nurty, e, czyli totalna biologia, to jest to samo, to, e, co Recall Healiing, czym, czym to się różni, a co ma wspólnego?
Mhm.
Bo jest jeszcze pięć praw natury, no nie, to medycyna germańska, nowa medycyna.
E, mhm. Tak, nowa medycyna germańska. Tak, to są wszystko nurty medycyny alternatywnej i ym, one się nie różnią, one są komplementarne, tak? Czyli one się uzupełniają nawzajem. Jest tylko kwestia powstawania ich w czasie. Pierwszym nurtem był właśnie, była nowa medycyna germańska, która powstała dzięki doktorowi Hamerowi, to jest onkolog i teolog niemiecki, który ym, sformułował pięć praw natury. Tak? On zauważył taką pewną zależność między stresem, który, którego doświadczamy i w następstwie chorobą. Tak? On sam tego doświadczył, ponieważ jego syn w wieku dziewiętnastu lat został śmiertelnie postrzelony i po pół roku przebywania w śpiączce zmarł. I on niedługo po tym zachorował na raka jąder. I tutaj idziemy już do totalnej biologii, tak? Czyli do tego, dlaczego akurat rak jąder. Tak? Jak to się dzieje, że akurat w tym momencie, kiedy on stracił syna, choruje na raka jąder. Jądra kojarzą nam się z nasieniem, czyli z życiem. I on sformułował te prawa w ten sposób, że choroba jest zmianą w ciele, która służy ratowaniu naszego życia. Tak? A więc organizm, ten mózg, w związku z tym, że on stracił syna, spowodował zmiany w tym układzie nasiennym takie, żeby pomóc mu w tej utracie, tak? Czyli żeby się przestał martwić. To jest takie, takie można powiedzieć, myślenie mózgu, jeżeli ty się za bardzo o to martwisz, to ja ci pomogę, tak?
Mhm.
I na przykład albo nadbudowuje guzy, albo tworzy ubytki.
Mhm. Czyli jakby ciało przyjmuje te emocje.
Tak, tak, bo on, to był na tyle duży stres dla niego.
Mhm.
Doktor Hamer w Pięciu Prawach mówi o tym, jakie są warunki do powstania choroby. To nie jest tak, że choroba powstaje z niczego. To jest wszystko bardzo logiczne. I przede wszystkim on sformułował w tych prawach taką zasadę, że musi to być wydarzenie bardzo dramatyczne, tak, o takim wydźwięku, musi być nagłe i niespodziewane, tak, przeżywane w samotności, czyli ja, to jest jakby mój problem, pomimo tego, że mogę mieć rzeszę osób, które mnie wspierają, to i tak ja biorę za to odpowiedzialność, jaką metodę leczenia wybiorę, tak, a więc to jest ta samotność i oczywiście coś, co trwa w długim, w dłuższej perspektywie czasowej.
Mhm.
To są takie warunki do tego, żeby ta choroba się pojawiła.
Czyli, bo chciałam już powiedzieć, że to takie traumatyczne wydarzenie, ale sobie myślę, że jeżeli to trwa długo, no bo są traumatyczne wydarzenia, jak nie wiem, wypadek samochodowy, który jest jakby jednorazowy i to jest też jakby z zaskoczenia, bardzo silne emocje.
Mhm. Tak.
Czy to też...
Też się zajmujemy tym w ujęciu Recall Healiing, bo właśnie nowa medycyna germańska powstała na jej bazie.
Mhm.
Doktor Claude Sabbah sformułował totalną biologię, czyli naukę o zmianach powstających w organizmach żywych na temat w przypadku stresu. Jest taka książka Dlaczego zebry nie mają wrzodów. Nie wiem, czy znasz tą książkę.
Mhm. Nie.
Bardzo ciekawa i tam doktor Claude Sabbah po trzydziestu latach badań i na klientach swoich, i też obserwując przyrodę, jakby doszedł do wniosku, że jesteśmy wszyscy jako organizmy, organizmy żywe bardzo podobni, tak? W tej książce Dlaczego zebry nie mają wrzodów autor pokazuje, że kiedy zwierzę, zresztą my możemy to też zaobserwować na naszych domowych zwierzętach, kiedy zwierzę ucieka i jest w stresie, kiedy taka zebra ucieka na przykład przed jakimś drapieżnym zwierzęciem, to kiedy to zagrożenie mija, tak, ona y, ucieka na przykład w krzaki i ten drapieżca jej nie złapie, to ona później się wytrzęsuje.
Czyli tre. Takie.
Tre, dos-, dokładnie, ona stosuje metodę tre.
Okej.
I ona nie ma wrzodów, nie ma guzów, tak?
Mhm. Mhm.
Bo ona to, to napięcie, które powstało, ona od razu je wytrzęsuje z ciała.
To gdzie byśmy zgubili swoje tre?
No właśnie, tak, dokładnie. Także tutaj e, to są fantastyczne metody, z których właśnie też Recall Healiing, które powstało w następstwie totalnej biologii, korzysta właśnie czy z T R E, czy z E F T, czy z metod Ho'oponopono, czy z ustawień, metod, czy z radykalnego wybaczania.
Czyli wytrząsanie.
Radykalne wybaczanie jest jedną z takich głównych metod też w tej terapii. Recall Healiing to jest dosłownie uzdrawianie przez uświadamianie.
I On korzysta z tych wszystkich metod, które wymieniłaś.
Tak, my w gabinecie korzystamy z tych różnych metod. Nie tylko, ja wymieniłam tylko część, tak? Ale tutaj bardziej chodzi o to, że kiedy już sobie to uświadomimy i wystarczy czasami samo uświadomienie i człowiek zdrowieje. Ale żeby to było stałe w czasie, trzeba wziąć odpowiedzialność za swoje życie.
No tak, ta świadomość, a, a badania mówią, że my się pięć procent życia przeżywamy świadomie.
Tak. Tak, dokładnie, tak mówią.
Mhm.
Między pięć piętnaście to, to różnie, natomiast zapytałaś o te geny, o, tą, o, tych, o ten ród. Jest taka nauka psychogenealogia.
Mhm.
I tutaj doktor Anne Anzelin Schutzenberger, francuska psycholog i psychoterapeutka bardzo znana światowa, ona też zrobiła swoje badania na ten temat. I ona zauważyła pewną zależność, że właśnie my dziedziczymy yy, emocje po swoich przodkach. To wszystko ma związek z gadzim mózgiem. Ja to bardziej tłumaczę w innym filmie, kto zaprojektował moje życie, więc tam serdecznie zapraszam.
Mhm.
Natomiast tutaj chciałabym tylko wspomnieć o tym, że każdy z tych twórców, tych nowych nurtów, to byli lekarze specjaliści medycyny konwencjonalnej, akademickiej.
Medycyny akademickiej. Mhm.
I oni podczas swojej praktyki doświadczyli, tak, i zauważyli pewne zależności, dlatego oni poszli, w, jakby rozwijali ten nurt. I dzięki nim mamy dzisiaj e, taką rzeczywistość, a nie inną, że możemy dzięki nim korzystać z tych dobrodziejstw. I ona zauważyła, że właśnie jest taka macierz, e, to jest tak zwany syndrom pokoleniowy, wodospad pokoleniowy. I my dziedziczymy pionowo zstępująco, to znaczy, że dziedziczymy po określonych osobach z rodu, nie po wszystkich. Dlatego też, jeżeli jedna osoba z rodzeństwa, na przykład, to widać na rodzeństwie, że jedna osoba świetnie sobie radzi w życiu, a inna ma ciągle jakieś problemy, popada w jakieś nałogi, nie może sobie ułożyć życia.
Mhm.
Dlaczego tak jest? No właśnie dlatego, że dziedziczymy pewne emocje, pewne tajemnice, pewne schematy, tak, po osobach, po których linii jesteśmy w rodzie. Czyli jeżeli ja jestem dzieckiem numer jeden, to ja dziedziczę, dziedziczę po wszystkich osobach, które były w rodzie dziećmi numer jeden. Dotyczy to moich rodziców, dziadków, pradziadków.
Mhm.
E, tak do siódmego pokolenia wstecz, o ile jesteśmy w stanie dojść tam, to tak, ale do czwartego już wystarczy.
Mhm.
Tak.
Mhm. Ja znam takie badania, które właśnie mówią o całej epigenetyce a propos tych szczurów, ale tego nie znałam, że właśnie po, po kim dziedziczymy.
Mhm.
I się zastanawiam, kiedy to się wyłącza, no nie? Bo tam opisywano to badanie, że szczurom dawano do powąchania kwiat wiśni, potem chyba nie prądem rażono i później potomstwo tych szczurów to na sam zapach kwiatu wiśni, po prostu jak takiego triggera, już były całe zalane stresem i miały ten gen taki dodatkowy, który reaguje, jeszcze bardziej wyczuwa ten zapach kwiatu wiśni i że jeszcze ich potomstwo, mimo że już ich prądem też nie rażono, nadal miało ten gen, który odpowiada za lepsze wyłapywanie tego zapachu i że to dalej na nich działało bardzo stresogennie.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Tak.
I popraw mnie, bo ja jakoś kojarzę, że, po, że jeżeli to się w trzecim pokoleniu nie było tego rażenia prądem, to, to jakby się rozpuszczał ten program. Czy to tak jest, czy jednak dalej idzie?
W tych badaniach było to udowodnione, że w trzecim pokoleniu się rozpuszczało.
Ja, ja właśnie pamiętam tylko, że trzeci i, i taki mam z tyłu głowy, nie wiem właśnie, dlatego Ciebie pytam, że, że jeżeli do czwar- w czwartym pokoleniu jakby nie było używane, to ten gen się nie uruchamiał.
Mhm.
Chyba że zależy to też, wiem, bardzo mocno od środowiska.
Mhm. E, w psychologii akademickiej nazywa się to warunkowaniem. Ten trigger to jest ten bodziec, tak? E, I dokładnie tak działa nasz mózg gadzi, który warunkuje pewne sytuacje. I w totalnej biologii to, o czym powiedziałaś, e, my z tym pracujemy, tak? Czyli sprawdzamy, co zostało wcześniej uwarunkowane, jaki schemat tam powstał, albo w czasie dzieciństwa, albo w czasie ciąży, albo jeszcze wcześniej, tak? Czyli w rodzie. I tak też powstaje wiele chorób, na przykład alergie są takimi y, typowymi uwarunkowaniami, y, gdzie na przykład stoi, wyobraź sobie, że stoi osoba w domu i kroi pietruszkę, tak? I kiedy kroi tą pietruszkę, widzi jej kolor, czuje jej y, zapach, tak? Czyli jest, jest jakiś bodziec, tak? I nagle przychodzi do domu osoba, która przekazuje tej osobie, która kroi tą pietruszkę, bardzo złą wiadomość, tak? Na przykład o śmierci kogoś. I w tym momencie ta osoba zaczyna cierpieć, czyli mózg uwarunkują, uwarunkuje tą sytuację jak z tymi szczurami, że pietruszka równa się cierpienie. Co może być w następnych pokoleniach, albo też i u tej osoby. Kiedy będzie miał kontakt z pietruszką, będzie miał alergię. Tak powstają alergie według totalnej biologii.
Tak, ja, do, do mnie jako trenera mentalnego to przemawia, bo ja wiem, że mózg nie rozróżnia rzeczywistości od, od fikcji i jakby skanuje po prostu cały czas środowisko, czy jesteśmy bezpieczni, czy nie i zbiera.
Tak.
Dlatego my lepiej pamiętamy te trudne rzeczy, nie?
Tak.
Te takie, że ktoś nam coś niemiłego powiedział, albo że niż, niż te dobre.
Tak. Mhm. Tak.
Więc to do, to do mnie przemawia.
Okej, a opowiesz trochę o swoich przypadkach takich najciekawszych e, i też mm, może z takiego szerokiego spektrum, bo faktycznie mi totalnie biologia kojarzyła się głównie ze zdrowiem i z chorobami, ale tak jak ty mówisz, Recall Healing e, potrafi też wspomóc i jakby wesprzeć nowymi jakościami tą osobę i w relacjach z pieniądzem, z partnerem, z, z dzieckiem.
Mhm. Mhm. Tak. Tak, to może zaczniemy od pieniędzy, tak? To jest taki temat bardzo ciekawy zawsze.
No, tak, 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 chętnie.
Z pieniędzmi sprawa wygląda w ten sposób. E, oczywiście mm, źródeł e, czy przyczyn tego, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ktoś zarabia tyle, a nie, a nie więcej, e, może być wiele. Ja opowiem z punktu widzenia jakby moich e, doświadczeń. Mm, Z punktu widzenia totalnej biologii też e, pieniądze mogą mieć związek e, z rodem, tak? Ale głównie tutaj sprawdzamy zawsze e, właśnie te uwarunkowania, czyli spra- ja sprawdzam przede wszystkim, w jakim środowisku dana osoba się wychowała, jakie były przekonania rodzinne na temat pieniędzy, jaki ona miała stosunek, jaka ta rodzina i ten ród, jaki miał stosunek do pieniędzy, tak? A więc jeżeli na przykład to dziecko od małego słyszało, że pieniądze mają złodzieje, a biedni są uczciwi, tak? No to jeżeli taka osoba jest porządną i uczciwą osobą i rośnie, dorasta, jest dorosłym człowiekiem i naprawdę bardzo dużo pracuje, jeszcze może się włączyć przekonanie, bez pracy nie ma kołaczy, a więc żeby pracować, musisz naprawdę się bardzo mocno urobić, tak? Nie ma bez pracy pieniędzy. I teraz taka osoba bardzo ciężko pracuje, ale starcza jej od pierwszego i czasami nawet nie do ostatniego, tak? I w tym momencie to przekonanie bardzo mocno z nią rezonuje, z tą osobą, tak? Czyli zobacz, jesteś uczciwa, a chcesz mieć dużo pieniędzy. To nie jest spójne. Czyli twój system przekonań z dzieciństwa nie jest spójny jakby z tym, co ty chcesz. Chcę mieć dużo pieniędzy, jestem uczciwa, a mam przekonanie, że uczciwy jest biedny. A więc trzeba to przekonanie zamienić, tak? No, albo dalej pracować ciężko.
Okej. Dobra, dla mnie to jest przykład też bardzo taki coachingowy, czyli sprawdzam przekonanie tylko swoje też rodowe.
Tak. Tak.
E, no dobra, a, e, stwierdziłam, że to przekonanie nie wspiera mnie, żebym zarabiała więcej, tak dalej.
Dokładnie.
Zarabiam więcej, tracę, albo dalej nie zarabiam więcej, mimo że wydaje mi się, albo już sprawdziłam swoje przekonania, że zasługuję na obfitość, na to, żeby być docenianą.
Dokładnie. Tak.
Co, gdzie wtedy dalej szukasz?
Znaczy, przeważnie tutaj jak zmieniamy przekonania, już sytuacja się uzdrawia.
Mhm.
Natomiast z pieniędzmi jest bardzo szeroki temat. Z pieniędzmi może być związane, na przykład ostatnio miałam panią, która mówi, że no ledwo jej starcza, czasami jej nie starcza do tego ostatniego. I wyobraź sobie, że tutaj była bardzo mocno historia jej rodu w obozie koncentracyjnym. Tak? Bo tutaj też jakby idziemy, my jesteśmy pokoleniem pierwszej i drugiej wojny światowej i to, co tam emocjonalnie rozbrzmiewało,
Okej, bo powiedziałaś, że my jesteśmy w sensie, że u nas się czyści, bo powiedziałaś, że my jesteśmy.
my jesteśmy tak jako pokolenie to, y, jesteśmy, y, nasi przodkowie, tak, przeżyli wojnę pierwszą i drugą światową i to nie było w ósmym pokoleniu, tylko to było w drugim pokoleniu albo trzecim, także to jest bardzo blisko nas, a więc te, ta historia, te ich przeżycia i emocja bardzo mocno rezonuje w nas wszystkich teraz, tutaj żyjących, tak?
Mhm. Mhm. Albo trzeci. Mhm. Okej, stąd to, że my. Aha.
I kiedy ona, właśnie, to w ogóle było niesamowite, bo my zaczęłyśmy sesję online i ona, włączając się na kamerkę, buchnęła, słuchaj, w monitor dymem.
Mhm.
Po czym zobaczyłam tutaj u niej, bo tak siedziała, zobaczyłam u niej na ręce numer trzy zero pięć, trzy tysiące pięć. Myślę, o, mamy, mamy jakiś komin, mamy jakiś numer.
Mhm.
Po czym ona mówi, że jej nie starcza do ostatniego.
Mhm.
I okazało się, że jest to jej historia rodowa, jest to jej historia jej przodków z obozu koncentracyjnego, gdzie tam nie starczało.
Mhm.
Tam oni walczyli o życie każdego dnia. Oni nie wiedzieli, co będzie na następny dzień. Tak?
Okej, to dopytam. Ona nie jest w obozie, no nie? Nie ma jakby bodźca, triggera.
Tak.
Skąd to się odpala? Czy to jest jakaś podświadoma lojalność, no nie?
Tak. Pięknie to nazwałaś. To jest, to jest lojalność rodowa, bo jeżeli moi przodkowie tak mieli, to ja w tej lojalności nie mogę mieć więcej. Dlaczego? Bo y, będę się wywyższać, tak? Bo ja w tej lojalności chcę być blisko nich. I tutaj y, w tej historii y, jest jeszcze taki wątek, że ona marzyło jej się, żeby zmienić pracę. Wiesz, Aciu, o czym marzyli e, więźniowie obozów, którzy pracowali na zewnątrz e, w, na bose stopy w zimnym mrozie? Marzyli o zmianie pracy na to, żeby być w barakach chociaż. A więc ewidentnie ona wszystkie punkty, które mi wymieniła, bardzo mocno rezonowały z tym. To ona do mnie mówiła tak, jakby to ja słuchałam, jakby to mówił ktoś z jej przodków i się okazało, że osoba, po której ona dziedziczy, e, zmarła na tyfus e, właśnie w obozie koncentracyjnym.
Mhm. Czy to może też pomóc osobom, które nie znają swojej historii rodowej?
Oczywiście.
Wiesz, ja przez wiele lat też pracowałam z dziećmi.
Mhm.
Teraz już nie ma tak, że są sieroty, no nie?
Tak.
Raczej to są sieroty tak zwane społeczne, ale no nie wszyscy znamy historię, nie? Swoich rodziców, dziadków, pradziadków.
Tak, jak najbardziej. To może pomóc, ponieważ nasze ciało wie pierwsze.
Mhm.
A więc kiedy pracujemy takimi metodami, to klienci przeważnie albo czują dreszcze, albo pojawiają się łzy i wtedy mamy to, tak? Czyli mamy ten guzik, mamy ten impuls i wtedy możemy dalej z tym pójść.
Mhm.
Co jest ciekawe, kiedy my, kiedy klient przychodzi i zaczyna pracować, czyli ma gotowość do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za swoje życie, nagle w jego życiu pojawiają się różne historie i on zaczyna poznawać swój ród. A więc ja, kiedy na przykład na pierwszą sesję klient przychodzi i mówi, ja nie znam drzewa rodowego, ja mam na to zgodę, mówię, okej, zrobimy pierwszą sesję, zobaczymy, co będzie na drugiej. I, na, i przeważnie na drugiej i na trzeciej otwierają się karty rodowe. Nagle od kogoś coś usłyszał, ktoś przyjechał z rodziny, gdzieś tam jakieś księgi wyleciały i się okazało, że jest cała historia rodowa. Także to jest taki przykład, że warto wziąć odpowiedzialność za swoje życie, bo wtedy możemy świadomie je kreować. Jeszcze chciałabym wrócić do tych pieniędzy, ponieważ to są tylko jakby dwa przykłady, ale też żeby Ci pokazać na przykład tą świadomość pieniądza. Jeżeli w przeszłości jakiś przodek był bogaty i stracił te pieniądze i później bardzo mocno cierpiał, to w następnych pokoleniach ta podświadomość będzie tak kierowała życiem, żeby tych pieniędzy nie mieć, bo pieniądze wiążą się z cierpieniem. Tak?
Mhm.
Także to wszystko jakby ma bardzo szerokie spektrum, a już ojciec medycyny, czyli Hipokrates, mówił o tym, żeby leczyć nie tylko ciało, ale i duszę człowieka. Dlatego my tutaj zajmujemy się uzdrawianiem w ujęciu holistycznym. I co jest jeszcze ważne, że te metody, które jakby ja proponuję jako terapeuta totalnej biologii Recall Healiing, one są wspierające każdy proces leczenia. Tak? Także tutaj to jest też bardzo ważna informacja, bo osoby czasami nie wiedzą, czy jak są w jakiejś terapii, to czy mogą przyjść. Jak najbardziej. Ta terapia nigdy nie szkodzi, a zawsze może pomóc.
Czyli współpracujecie też z medycyną akademicką.
E, mhm.
Mimo że w totalnej biologii wiem, że mówi się, że, że, to jest, że choroba jest fazą zdrowienia, to jednak to się gdzieś łączy i nie, nie stawiacie nikogo, że albo jedno, albo drugie, tylko bo...
Mhm. My jako terapeuci nie stawiamy nikogo wyżej.
Zawsze też, kiedy osoba do mnie przychodzi, proszę, żeby przyszła z diagnozą. Tak, bo kiedy ktoś przyjdzie i powie, tu mnie boli, ja nie wiem, co tu jest. Znaczy wiem, że tu jest śledziona na przykład, tak, ale nie wiem, co to za historia, co to za diagnoza. Także zawsze proszę, żeby osoba przyszła z diagnozą, a więc jakby w tym ujęciu współpracujemy, bo tak, jakby są potrzebne badania, tak, są potrzebne wyniki, żebyśmy mogli pracować. Bardzo mnie cieszy fakt, że coraz więcej lekarzy medycyny tradycyjnej sięga po metody totalnej biologii i to jest taka bardzo pozytywna informacja, że w przyszłości się to dużo bardziej rozwinie niż jest to teraz. Takie mam życzenie i pragnienie. I taka tendencja wzrostowa jest, a więc idzie w dobrym kierunku.
Tak, zwiększajmy swoją świadomość.
Tak.
Na temat zdrowia chyba będziemy rozmawiać w drugiej części i poszerzymy Państwu ten temat.
Mhm.
Mam nadzieję, że to było wnoszące dla Państwa. Dziękuję Ci, Asiu, za poświęcony czas, a Państwa zapraszam na drugą część.
Dziękuję bardzo. I również chciałabym jeszcze podkreślić, że pod tym wideo jakby podeślę linki, one zostaną umieszczone do różnych badań klinicznych, tak, świadczących o tym, jak emocje wpływają na nasze zdrowie, ale także do książek, które napisali lekarze medycyny konwencjonalnej, właśnie nawiązując do tej medycyny niekonwencjonalnej. To będzie fajny dodatek.
Tak, bo, bo z tego, z tego, co opowiadasz, to e, jednak ta medycyna niekonwencjonalna ma swoje korzenie w medycynie konwencjonalnej i jest po prostu szerszym ujęciem tego, więc e, jeżeli chcemy szukać nowych jakości, zapraszam e, do Ciebie, Jasiu.
Tak. Tak, dokładnie. Dziękuję.
Będzie link też do Twojej strony e, i te linki, o których wspomniałaś. Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy.